Tam jest plaża.
Gdzie? <laughs> Niby? Andrzej! O, widzę ludzi, rzeczywiście.
Tam jest wejście, zobaczcie, tam są schody.
No właśnie widzę.
No tak mówił właśnie, że są schody. Ale ile tych schodów, ludzie. Andrzej, czy ty tam musisz pójść dla mojego tego, żeby mi serce tak, wiesz, nie rąbało i fajnie.
Aha, to o, o mnie ci chodzi?
No.
Ja ci mogę trzymać, jak chcesz tu podejść.
Patrz, patrz, jaka czysta woda.
Może tam krystaliczną wodę spróbuję.
Chodzą po tych kamulcach. Należy, tam jest plaża.
Tam dalej też są. Tam wzdłuż tego całego. Widzę wystający parasol.
Ale skaliste to, to. My znajdziemy jakąś lepszą plażę.
Dobra, nie, nie, nie za długo.
No, na razie szukamy, zdobywa, na razie zdobyłem doświadczenie.
Kamyk.